Witam was bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym odcineczku poradnikowym odnośnie duchów Phasmo. I oczywiście, jeśli od, y, poradnik wyda wam się pomocny lub ogólnie dobrze zrobiony, to zachęcam do zostawienia subka, do zostawienia łapki w górę. A więc lecimy dzisiejszym duchem. Jest numer dziewięć, czyli Pan Shade. Tak, no i co? Pan Shade charakteryzuje się trzema dowodami, moi drodzy, czyli freezing temperatury, E M F pięć oraz pismo ducha. No i tak, Shade, przeczytajmy sobie może tutaj opis Shade'a. Ja wam tylko ustawię szybciutko na, na Polish, żebyśmy sobie, żebyśmy po, prze, przeczytali tak, jak to jest napisane. Łuda. Duch jest w garażu, by the way. Łuda to bardzo nieśmiały duch. Istnieją dowody na to, że Łuda przerwie wszelkie paranormalne zjawiska, jeśli w pobliżu znajdzie się więcej ludzi. Utrudnienia. Łudy są trudne do znalezienia. Ułatwienia. Łuda nie zacznie atakować, jeśli w pobliżu są ludzie. No i tak jak jest napisane, Shade jest nieśmiałym duchem. Można by powiedzieć, że to jest najnudniejszym duchem, ponieważ Shade działa tak, że on działa w swoim pokoju, w którym tam jest zrespiony tylko i wyłącznie, kiedy nas nie ma. Jeżeli znajdziemy się w jego pokoju, nie zrobi nic. Z wyjątkiem, bo uwaga, Shade może yy, otworzyć, znaczy dotknąć drzwi, jeżeli jesteśmy w jego pokoju, albo właśnie napisać w księdze. To są jedyne rzeczy, które on może fizycznie zrobić, jeżeli znajdujemy się w jego pokoju. Może i, no i w sumie, jeżeli zauważycie brak aktywności w swoim pokoju, jeśli w nim siedzicie, to możecie z góry podejrzewać Shade'a, albo ogólnie jak jest mało akcji na mapie. Yy, Z drugiej strony nie dajcie się złapać na to, że powiedzmy, no tak jak mówiłem, Shade was nie schantuje w tym samym pokoju, co siedzicie, ale może zwanderować do pokoju obok, czyli na przykład, nie wiem, tu by były drzwi, on by na chwilę wyszedł tutaj i by schuntował. No to nie dajcie się na to nabrać, bo istnieje szansa, że y, tak by zrobił. No i tak, Shade'y w sumie jeszcze warto dodać, że huntują na dużo, dużo, na niższej psychice niż inne duchy, ponieważ Shade y, hunt, zaczyna hajtować, huntować, kiedy mamy trzydzieści pięć procent psychy w dół. Także to jest jego kolejna y, taka jakby specja- specjalizacja? Tak to można nazwać? No chyba tak. No i moi drodzy, najważniejsze i najłatwiejsze, jak można zidentyfikować Shade'a, musicie mieć krąg przywoływań, ponieważ kiedy zrespicie Shade'a w kręgu przywoływań, przyjmie on formę niewidzialnego, czyli zrespi wam się w tym kręgu, ale będzie niewidzialny i tym sposobem możecie bardzo łatwo określić to, że to jest właśnie Shade'or, moi drodzy. I jeszcze jedno, jeżeli dostajecie ghost eventy częste w formie duchowej w swoim pokoju, to też możecie się sugerować, że to może być Shade, ponieważ właśnie on tak działa, że się respi w formie duchowej najczęściej. No i cóż, opisaliśmy już sobie tego nieśmiałka, wiecie jak działa, wiecie jak go zidentyfikować, także ja wam życzę miłych łowów, mam nadzieję, że trafi wam się niedługo Shade, albo nie, ja nie lubię jak się trafia. <laughs> No i co? Yy, lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie i widzimy się w kolejnym odcinasku, także życzę miłego dnia na razie i pa pa!